Obecnie dwaj przedstawiciele naszej władzy, wybranej przez większość Polaków, uobecniają charyzmat dwóch ewangelistów, piszących słowami i czynami Ewangelię Twojego Syna. Ewangelista Mateusz, premier Morawiecki, pochyla się nad egzystencją naszego narodu, by żyło się lepiej. Z kolei ewangelista Łukasz, profesor Szumowski, jest przedłużeniem czynów Jezusa, troszcząc się o nasze życie i zdrowie. Dziękujemy, Boża Matko, za ich posługę.
Cieszę się niezmiernie, że obecny nasz rząd też bardzo troszczy się o rodzinę. A wyrazem zatroskania naszego rządu o rodzinę było pierwsze 500 plus dla każdego dziecka. Czy to nie piękne? I wy przynosicie 500 złotych teraz rodzinie. Do 18 roku życia będziecie te 500 każdego miesiąca dawali swoim rodzicom. Czy to jest piękne? 300 złotych dostaniecie jako wyprawkę na początku roku szkolnego, prawda? A także bardzo się troszczy i daje dotację.
Just to suffer.
Że jeżeli państwo, rząd troszczy się o dzieci, to jest wtedy to państwo silne i bogate, bo przyrost dzieci świadczy o wielkości i mocy każdego państwa.
What's wrong with you, bro? What the heck? You tripping, bro? You tripping?